Czym różni się myślenie osoby pełnej lęku od osoby, która ma mniej lęku, funkcjonuje bez zaburzenia lękowego? To, co będzie bardzo różnić te dwie osoby, to przede wszystkim ten kawałek związany z tym, że wszyscy mamy umiejętności myślenia do przodu. Martwienie się jest umiejętnością zdrową. Musimy umieć przewidywać konsekwencje naszych zachowań i to jest zdrowe. I to robią osoby bez zaburzeń lękowych. Potrafią się zmartwić, przewidzieć, zastanowić się, jakie mogą ich spotkać trudności. Szukają sposobów na rozwiązywanie trudności i idą dalej. Natomiast osoby z lękiem robią zamartwianie. Czyli nie szukają rozwiązań sytuacji trudnych, tylko się zastanawiają, co jeśli spotka się, zadzieje się to czy tamto, zacznie być niebezpiecznie i ja sobie nie poradzę. Więc zaczyna być taka pętla, którą sobie narzucają poprzez nieznajdywanie rozwiązań, bo jeżeli nawet znajdą rozwiązanie, to zaczynają się zastanawiać, a jeżeli tego rozwiązania nie da się zastosować, a co jeśli mnie zaleje, a jeżeli nie będę mieć umiejętności? No i to jest niekończące się dokopywanie, tak naprawdę szukanie lęku, szukanie problemów, szukanie coraz głębiej. Tak naprawdę to, co można znaleźć, to więcej lęku. I to, co jest istotne, to to, że my możemy się martwić, ale musimy przerywać spiralę zamartwiania się właśnie poprzez szukanie rozwiązań i przy nich zatrzymywanie się. Testowanie rozwiązań, jak również przestanie analizować tak głęboko. To jest bardzo istotne, by umieć pracować nad swoim umysłem i nad sobą poprzez umiejętności wyciszanie również swojego ciała, by mieć mniej lęku w sobie, by mieć większą dostępność do zarządzania sytuacjami. A ty jak zarządzasz sobą? W jaki sposób zauważasz, że robisz czegoś więcej niż inni? I być może właśnie to zatrzymywanie działa dla ciebie, by mniejszy mieć swój lęk. Podziel się w komentarzu i pamiętaj zaobserwować po więcej.